Dzisiaj part 2, co bym dała za 25 zł. Mamy tego króliczka, on się nazywa Coco, jest z Cool is Action. Jeśli chcecie dowiedzieć, ile on kosztował, wpadajcie na tamten part. Dałabym też taką opaskę różową z kokardką i ogólnie ją da się jakby tak, o, tak wiecie, tak przesuwać, gdzie się to chce na przykład. No. I fajna jest. I można zdjąć sobie tę kokardę jakby co. Kokardę można odczepić. No i to tyle z zamówienia. Znaczy jeszcze w sumie nie koniec. Dałabym jeszcze taką figurkę do zamówienia z Kinder Joy albo z Kinder Jajka. Chciałabym dać jeszcze taką czekoladę Labubu. Taka wersja, bo nie było innych po prostu, więc taką wzięłam specjalnie do zamówienia. I mamy w sumie... I w sumie to tyle za 25 zł i teraz gratisy. To jest właśnie zamówienie za 25 zł, teraz gratisy. Z gratisów takie bańki. Z gratisów taka scrunchie różowa. No i teraz do całego zamówienia trzeba wylosować jakieś naklejki, więc bierzemy sobie 5. O, nie patrzę, jakie się wylosowały, wy zobaczycie, ja nie patrzę, taki. O, w sumie też będę patrzeć. Taki, o, jaki słodziak. Jeszcze taki. Taki. Ładny. Taki też. Wszystkie są słodkie tutaj. I taki. No i już wam pokazuję, jak się prezentuje zamówienie. I tak oto się prezentuje nasze całe zamówienie za 25 zł, łącznie z gratisami. No i to byłoby na tyle, więc pa, pa, bye.